Jednym z błędów, które popełniłam w zeszłym roku, było posadzenie roślin ozdobnych, czyli tutaj widzimy ostróżkę razem z truskawkami. Niestety ostróżka w tym roku bardzo się rozrosła, a była tylko pojedyncza sztuka i teraz trzeba ją wykopać. To samo zrobiłam z rutą, ale ruta rośnie, ma, ma długie łodygi, więc ona akurat tutaj nie będzie przeszkadzała. Ale mam tutaj jeszcze dwie takie roślinki, które bardzo mi się rozrosły. Tutaj jest jedna z nich. To jest wielosił błękitny. On jest pod ochroną, ale można kupić nasiona i go wysiać, co też uczyniłam. A tutaj mamy trytomę. Też niezbyt udany pomysł i też muszę ją teraz stąd przenieść, ewakuować. Tutaj jest jedna, a tutaj wyrasta druga, trochę mniejsza, ale to tylko złudzenie, bo za chwilę <laughs> będzie to naprawdę bardzo duża roślina. Także nauczyłam się jednego, aby nie mieszać ze sobą upraw. Jeżeli rosną truskawki, to są to tylko truskawki, ewentualnie, tak jak tutaj widzimy, cebula. To jest też cebula z zeszłego roku. Zostawiłam ją, dlatego że cebula zakwita i też wabi bardzo wiele owadów. Cebula, jak widzimy, nie jest zbyt groźna, więc jedynie cebula, ewentualnie czosnek też jest dobrym sąsiedztwem i też ma prostą, pojedynczą łodygę i nie będzie zagrażał naszym truskawkom. Dużym też właśnie zagrożeniem, jeśli mówimy o zagrożeniach, jest oset. To jest bardzo ekspansywna roślina. Widzimy, że tutaj już nam się pokazał. Oset rozrasta się po pierwsze z kłączy i bardzo głęboko się korzeni, więc bardzo trudno jest się go pozbyć. A po drugie wyrasta również z nasion, które rozsiewa wiatr. I można powiedzieć, że jest to taką naszą zmorą tutaj, bo jest go bardzo wiele i wyrasta w bardzo niespodziewanych miejscach, czyli tam, gdzie go nigdy nie było. Możemy go usuwać jedynie mechanicznie, czyli wyrywając, bo nie stosujemy chemii w naszym ogrodzie, więc pozostaje tylko chodzenie i śledzenie, gdzie wyrosła kolejna, gdzie wyrósł kolejny egzemplarz i usuwanie go ręcznie. Nasze skrzynie zostały wypełnione, tak jak pamiętacie, najpierw dolomitem. Do każdej z nich wsypałam dziesięć, rozsypałam na dnie dziesięć kilo dolomitu. Następnie wyłożyłam tekturą, a następnie wypełniłam je warstwą zbutwiałego siana z naszej łąki, zebranego w zeszłym roku. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, zastanawiam się właśnie nad tym, W każdym razie teraz zaczęłam siać rośliny na nawóz zielony. <clears throat> W związku z tym, że nie mamy ziemi, to jest bardzo duży problem. Właśnie skąd brać ziemię, trzeba by było zamówić i kupić, ale jest to dosyć drogie przedsięwzięcie. To postanowiłam większe nasiona, tak jak tutaj, to są nasiona bobiku, wysypać po prostu na to siano, a następnie mój mąż przysypuje to cienką warstwą ziemi. Mamy tej ziemi niewiele. Ona pochodzi z miejsca, w którym był wykopany zbiornik na deszczówkę. Nie jest to ziemia zbyt dobrej jakości, no powiedzmy nie jest to pierwsza klasa, ale jest po pierwsze, no właśnie pozyskana, można by powiedzieć, za darmo, a po drugie lepiej ją wykorzystać, o tutaj już jest przysypane, lepiej ją tutaj wykorzystać niż miałaby po prostu leżeć taka sterta ziemi, którą wiatr rozwiewa. Czy coś z tego będzie? Nie wiem. Trochę się obawiam, dlatego że w tej ziemi też troszeczkę jest różnych kłączy, bo część była to warstwa wierzchnia, część troszkę głębsza. No mam nadzieję, że wyrośnie cokolwiek poza perzem, <laughs> ale czy to się uda, zobaczymy. Po czterech dniach walki z przesadzaniem udało się z sukcesem zakończyć przynajmniej dwie albo nawet trzy grządki. Grządkę przed domem należy jeszcze tutaj uprzątnąć przede wszystkim butelki, bańki, które tutaj leżą. One służyły do przytrzymywania tektury. Także pozostaje tylko jeszcze uprzątnięcie, ale to już wykonamy za tydzień. Dzisiaj już nikt nie ma na nic absolutnie siły. Tutaj położyłam też kilka takich pociętych plastrów pnia brzozy, żeby można było łatwo przejść z jednego końca grządki na drugi koniec, w celu przede wszystkim wypielenia albo podlania. Chociaż tutaj ma być podlewanie automatyczne, ale na razie jeszcze nie jest ono rozciągnięte, chociaż tak naprawdę powinno być na początku, ale niestety nie starczyło na to czasu, więc być może trzeba będzie cokolwiek podlać ręcznie. I teraz przejdziemy do drugiej grządki w sadzie. I grządka w sadzie założona na jesieni, to znaczy na jesieni było, były tutaj rozłożone tektury, wyłożona była sianem. I też udało mi się tutaj te wszystkie rośliny, które widzimy, przez ostatnie cztery dni przesadzić. Powiem szczerze, że była to bardzo ciężka praca, zwłaszcza wczoraj, kiedy <laughs> cały dzień padał deszcz i było naprawdę zimno, ale to jeszcze nic, bo wiał okropnie silny wiatr, więc trudno było wytrzymać. No ale cóż, w związku z ograniczonym czasem trzeba było to zrobić. Zresztą rośliny nie poczekają, tak? Rośliny muszą być przesadzone teraz, bo potem będą zbyt duże i mogą się nie przyjąć. Zobaczcie na te łubiny. Przesadzałam je Ojej, chyba w zeszłym tygodniu. Tak, tydzień temu i już naprawdę bardzo się mocno rozwinęły, bardzo odbiły. Tutaj też pozostaje tylko uprzątnięcie, wyniesienie kasty, wyniesienie baniek i rozciągnięcie tego szlauchu, który tam z tyłu leży, niebieski. On tutaj będzie służył do nawodnienia tej grządki.